Zawody między szkołami to zawsze duża motywacja dla uczniów i ich wychowawców do osiągnięcia jak najlepszego wyniku w ramach rywalizacji, często zaciętej, choć zawsze w ramach fair play. Dziś w Koninie sportem, który posłużył owej rywalizacji, była siatkówka.
Jest to turniej piłki siatkowej chłopców w kategorii szkół ponadpodstawowych. Natomiast jest to pierwszy etap rozgrywek, etap miejski. Dopiero drużyna, która wygra ten turniej, awansuje dalej do etapu rejonowego. Dawne, dawny rejon koniński, czyli Słupca, Konin, Turek i tak dalej. I dopiero z tego turnieju drużyna zwycięska jedzie na zawody wojewódzkie.
Niestety, jak to często bywa w ostatnim czasie, pandemia lubi pokrzyżować plany organizatorów. Nie inaczej było i tym razem, gdzie liczba uczestniczących szkół była niższa niż zakładano.
W turnieju udział docelowo miało wziąć osiem szkół, osiem konińskich szkół, ale z, z tego względu, że są warunki pandemiczne, są klasy niekompletne, bo wiadomo, są nauka zdalna, że tak powiem rotacyjno-zdalna, więc zostawiły się tylko cztery zespoły. Są to, jest to trzecie liceum, drugie liceum, zespół szkół budownictwa i kształcenia zawodowego oraz zespół szkół technicznych.
Rywalizacja więc nie polega jedynie na grze w piłkę, ale również szczęściu, żeby żadna choroba czy nałożona kwarantanna nie dotknęła drużyny i ta mogła stawić się na turnieju w najmocniejszym składzie. Po zawodach mężczyzn trzynastego stycznia czeka nas turniej kobiecy, w którym wezmą udział te same szkoły, z których rywalizowali młodzi panowie.